Kochani, witam serdecznie na kanale Radość w Ogrodzie. Rozpoczynamy nowy filmik, na który serdecznie zapraszam. No i zaczynamy nowy filmik. Dzisiaj filmik nie z ogrodu, dzisiaj troszeczkę filmik będzie kulinarny, a mianowicie, że zostały mi dwie dynie. Dwie dynie z mojego ogrodu, są to dynie piżmowe, które mam pierwszy raz w swoim ogrodzie. No i postanowiłam z nich zrobić pyszną zupę dyniową, więc zapraszam do oglądania. W skrócie pokażę Wam, jak ja robię swoją właśnie taką dyniową jesienną zupę. Bardzo dobrą, <laughs> bardzo lubię tą zupę, więc dlatego dzisiaj na obiad właśnie zupa dyniowa ze swoich ogrodowych dyni. Co potrzebujemy do zrobienia zupy? Oczywiście jakąś dynię, yy, bataty, cebulkę. Można dać yy, zwykłe ziemniaki zamiast batatów, niekoniecznie muszą być one właśnie batatami. Yy, dużą ilość czosnku, papryka, marchewka. Paprykę, marchewkę mam ze swojego ogrodu, ale już zamrożoną, więc dałam sobie ją już bezpośrednio na blaszkę, na której będą się piekły. Mam troszeczkę pora, również z mojego ogrodu. No i te warzywka również potrzebujemy do zrobienia właśnie zupy dyniowej. Teraz sobie pokroję dynię, powędruję również tutaj na blaszkę, posolimy troszkę, skropimy oliwą z oliwek, no i damy do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni. Około godzinki, czterdziestu minut będzie się to wszystko piekło, w zależności jak szybko dynia zrobi się miękka. Najpierw zaczniemy od pokrojenia tej dyni. Do tej zupy użyję sobie jednej dyni, tej większej, a tą mniejszą dynię przeznaczę sobie na coś innego. Najprawdopodobniej będzie to kompot dyniowy. Ale to już nie w tym odcinku. Dzisiaj typowo zupa dyniowa. Przekrójmy, zobaczmy, jak ta dynia w środku wygląda. No i mamy przekrojoną z góry już dynię i zobaczcie, jak ona pięknie w środku wygląda. Żółto-pomarańczowa, przepiękny kolorek. Dynię piżmową mam pierwszy raz w swoim ogrodzie, bo tylko taką się doczekałam. Wszystkie inne, które były wysiane, niestety nie wzeszły, albo coś się z nimi stało, coś je zjadło, a tylko doczekałam się owoców dyni piżmowej. Przekrójmy ją całą i zobaczmy, jak w środku wygląda. Ale bardzo mi się podoba. No i po przekrojeniu wygląda tak. Pięknie pachnie, tak powiem, nawet arbuzowo.
Ładnie wybarwiona, pomarańczowa, mocno intensywnie. Teraz sobie ją przekroję na takie części, może na cztery. Wybiorę sobie te nasionka, zostawię na przyszły rok, na pewno ją będę wysiewać. No i nie będę jej obierała ze skórki, tak pójdzie do, do piekarnika. Więc przekrawamy na mniejsze części. Całą damy właśnie do zrobienia zupy dyniowej. Mamy oddzielone od dyni, teraz sobie je przepłuczę i będę miała na przyszły rok jako nasionka do wysiewu nowych dyń. Dynia pokrojona na części. Teraz powędruję to na blaszkę. Będziemy potrzebować jedną cebulkę. Ja sobie przekroiłam ją na połówki, nie obieram ze skórki, ta powędruje do, również do piekarnika, a tą jedną sobie pokroję już bez skórki tutaj do garnka, gdzie będzie się właśnie gotowała zupa dyniowa. No i dodajemy jeszcze jednego batata i jednego ziemniaka. Zaraz sobie je pokroję na mniejsze części i dodaję trzy główki, ale to są małe główki czosnku, które też będą się piekły w piekarniku. Mam mały czosnek, ale to jest mój własny z ogródka. W tym roku niestety mi się nie udały czosnki, były właśnie bardzo małe. Nie było się czym pochwalić, ale jest swój, <laughs> nie ze sklepu. Więc to wszystko wędruje również na blaszkę. No i uruchamiamy piekarnik i trzeba to włożyć na czterdzieści minut do piekarnika. No i prawie wszystko gotowe. Teraz jeszcze sobie to posolimy. No i troszeczkę polejemy oliwą z oliwek. Mamy czosnek, cebulę, marchewkę, ziemniaki, bataty. I co tu jeszcze mamy? Cebulkę. Chyba wszystko. Troszeczkę sobie to poleję oliwą z oliwek. Warzywka do piekarnika na sto osiemdziesiąt stopni, tak około czterdzieści do pięćdziesięciu minut, w zależności jak będą szybko miękkie tutaj te kawałki właśnie dyni. Więc pieczemy. Nasionka pozyskane nowe na nowy sezon, nasionka dyni piżmowej. Teraz do wysuszenia, no i potem sobie do torebeczki przełożę i podpiszę, że to jest właśnie dynia piżmowa. W piekarniku jeszcze troszkę jej zostało czasu, a ja sobie teraz przygotuję już garnek na zupę dyniową. Mam tutaj pokrojoną pół cebulki, imbir. Imbir daję mrożony, bo akurat taki mam. Mam tutaj pokrojony w plasterki. Dałam sobie no, takie dwa, trzy cienkie plasterki imbiru. Jak kto lubi, dodaję sobie tyle, ile chce. No i dodaję jeszcze małą łyżeczkę przyprawy curry. To wszystko powędruje do garnka. Oczywiście troszeczkę tłuszczu dajemy. Może to być masełko, co tam lubicie.
I wszystko będzie sobie w tym garnku podgrzewało się i czekało właśnie, jak ta nasza dynia się upiecze w piecu. No i jeszcze zapomniałam dopowiedzieć, że jeszcze sobie dodaję, również mam pomrożone takie cytrusy, dodaję sobie mandarynkę i pomarańcze również do właśnie zupy dyniowej. Teraz, gdy będę sobie smażyć tą cebulkę i imbir, później właśnie sobie dodam mandarynki i pomarańcze. One są zamrożone, ale to temu nic nie szkodzi, one puszczą sok. Yy, można sobie pokroić, ja dodam całe razem ze skórką, będzie taki właśnie wspaniały dodatkowy aromat jeszcze tych cytrusów. Zawsze sobie trzymię w zamrażarce różne takie właśnie cytrusy, które się przydają w różnych yy, porach. Nieraz, gdy jesteśmy trochę przeziębieni, warto sobie zrobić taką herbatkę bezpośrednio już właśnie z pomarańczy czy z cytryny. Cytrusy wędrują również do zupy dyniowej. Do zupy dyniowej potrzebujemy jeszcze litr albo półtora jakiegoś bulionu warzywnego. Ja akurat tutaj mam rosołek z poprzedniego dnia i go sobie wykorzystam do zupy dyniowej. Warzywka już są, zaraz będę wyciągać z piekarnika, ale najpierw sobie wleję właśnie ten rosołek już tutaj do garnka. No i za chwileczkę będę przekładać wszystkie warzywka, które są upieczone. Warzywka upieczone. Wszystko przekładamy teraz do garnka, w którym będziemy gotować właśnie zupkę dyniową. Czosnek oczywiście obieramy z tych łupinek, cebulkę również, a dynię zobaczę, jaka jest ta skórka, czy ją jeszcze tutaj zostawię, czy, czy dodam bez skórki. Skórkę z dyni piżmowej jednak ściągam, bo jest dość twarda. Obieram sobie i daję tylko miąższ z dyni do zupy. No i zupka się gotuje. Teraz powinna się zagotować. Wszystko sobie to wymieszam. No i jak się zagotuje, to dołożę sobie jeszcze albo słodkiej śmietany, takiej trzydziestoprocentowej, albo mleczko kokosowe. To w zależności, co akurat macie w domu, to możecie sobie dodać. No i na koniec jeszcze sobie zmiksujemy blenderem, żeby była taka fajna, gęsta, jednolita zupka dyniowa.
Mleczko kokosowe. Tutaj mam takie opakowanie dwieście mililitrów. Całe sobie tutaj dodam na taki, nie mam zbyt duży garnek zupy dyniowej. Więc dodajemy. No i poczekamy, aż się zagotuje, a potem będę blendować. No i zupka powoli gotowa. No i tutaj dodajemy jeszcze te mleczko kokosowe. Można dodać śmietankę słodką. No i mamy zupkę zblendowaną. Wyszedł taki bardzo fajny mus. Jest troszkę gęstawa, ale to nic nie szkodzi. Bardzo fajna. No i teraz próbujemy zupkę dyniową z dyni piżmowej ze swojego ogrodu. No i pora na spróbowanie zupki dyniowej. Jak smakuje? Ja zupę dyniową jeszcze sobie troszeczkę posypuję tartym żółtym serem i włoskimi orzechami. Jeszcze będzie lepsza, smaczniejsza. Można sobie pestkami z dyni posypać. No, kto co lubi. No i spróbujmy, jak smakuje nasza zupa dyniowa. Żółciuteńka. Piękny ma kolor. Nie wiem, czy nie ma lepszego koloru niż ta z właśnie dyni Hokkaido. Żółciuteńka. Mmm, pyszna. Uwielbiam, uwielbiam zupę dyniową. Bardzo pyszna. Polecam. A najlepiej z dyni z własnego ogrodu. Smakuje. Kochani, do zobaczenia. Mm. Kochani, ja zabieram się już za zupkę dyniową, a Wam życzę pysznego obiadku. No i do zobaczenia do następnego filmiku. Pa, pa, pa.